Bitcoin.pl. Największy polski serwis poświęcony kryptowalutom i technologii blockchain.
Cześć! Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku analizy rynków. Rynków, które to Wy zaproponowaliście w komentarzach pod ubiegłotygodniowym odcinkiem. Tak więc jeżeli już teraz chciałbyś, chciałabyś, abyśmy w przyszłą środę przeanalizowali dla Ciebie jakiś konkretny projekt, jakąś konkretną kryptowalutę, notowanie jakiejś spółki, surowca, towaru czy jakiegokolwiek innego instrumentu finansowego, to zostaw nam komentarz pod tym dzisiejszym odcinkiem na YouTubie, na kanale Kryptoraportu. To dla nas bardzo ważne, bo pomaga nam rozwijać ten projekt i mamy nadzieję, że dzięki temu analizy trafiają właśnie w Wasz gust. Ja nazywam się Arek Jóźwiak i zapraszam w imieniu własnym oraz w imieniu naszego partnera, czyli platformy Skyrocket, która już od dłuższego czasu jako jedna z niewielu firm na świecie jest oficjalnym brokerem giełdy Binance. Cieszy to tym bardziej, że Skyrocket ma polskie korzenie, z samej platformy też możemy korzystać bezpłatnie, a co ciekawe, ma ona kilka bardzo, bardzo ciekawych funkcji. Z tego miejsca chciałem Wam też powiedzieć, że oprócz dzisiejszej analizy wcześniej na kanale pojawił się też jeden inny materiał, do którego Was teraz tutaj zachęcam do obejrzenia, więc sprawdźcie sobie wszystkie nasze materiały na kanale i oprócz tego dzisiejszego obejrzcie jeszcze to, co dla Was przygotowaliśmy, a my tymczasem przechodzimy do tego, co najistotniejsze, czyli do analizy. I standardowo jak co tydzień rozpoczynamy od analizy Bitcoina, od analizy najstarszej z walut wirtualnych, która jakby nie spojrzeć, jednak zyskuje. Zyskuje dzisiaj i tak naprawdę w chwili nagrywania tego materiału notowania Bitcoina przekraczają barierę 19 700 dolarów, co jest jednym z najwyższych poziomów w historii. Tak naprawdę warto tutaj zwrócić uwagę, że Bitcoin znalazł się w okolicy lokalnego poziomu oporu. Jest to opór, który wyznaczony został na podstawie szczytów z końca listopada i początku grudnia bieżącego roku, kiedy to notowania Bitcoina znalazły się na najwyższych poziomach w historii. Tak więc jeżeli tylko opór ten zostałby trwale pokonany, to tak naprawdę Bitcoin wybiłby nowe ATH i warto tutaj zwrócić uwagę, że jesteśmy niezwykle, niezwykle blisko tej psychologicznej bariery 20 tysięcy dolarów. Oczywiście, póki co ta sytuacja notowania Bitcoina wygląda w dalszym ciągu optymistycznie. W dalszym ciągu jesteśmy w trendzie wzrostowym i tak naprawdę wybicie powyżej obecnie testowanego oporu mogłoby otwierać drogę do dalszych wzrostów. Problem pojawi się jednak w momencie, kiedy będziemy chcieli określić sobie potencjalny zasięg dla takiego ruchu, dlatego że skoro rynek nigdy nie był wyżej, nigdy nie testował wyższych poziomów, to nie mamy na jakiej podstawie wyznaczyć kolejnych technicznych poziomów. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że bariera 20 tysięcy jako psychologiczny poziom może być istotna. Może tak, choć przyznam szczerze, że osobiście w to wątpię, bo wystarczy przeanalizować sobie lewą stronę wykresu i sprawdzić, jak rynek reagował w okolicy konkretnych poziomów typu 5 tysięcy, 10 tysięcy, 11, 12, 13, 14 i tak dalej. W Teoretycznie są różne teorie, które mówią o tym, że okrągłe poziomy są dla rynku istotne. W praktyce, jak sobie przeanalizujemy notowania bitcoina, to nic takiego się nie wydarzyło. Tak naprawdę jak rynek wzrósł z poziomu 5 do 10 tysięcy dolarów, co miało miejsce w drugiej połowie 2017 roku, to on w okolicy tych 10 tysięcy dolarów wcale się nie zatrzymał. Pędził dalej i dotarł tak naprawdę aż pod 20 tysięcy dolarów, więc tu byłbym tak naprawdę dość sceptyczny, jeżeli chodzi o wskazywanie takich konkretnych poziomów. Natomiast to, na co warto zwrócić uwagę, to jest to, że jeszcze rynek nie domknął świecy obecnej, świecy, która testuje ten opór w wysokości 19 700 dolarów. A co za tym idzie? Nie powinniśmy jeszcze interpretować jej i nie powinniśmy wskazywać, że już doszło do trwałego wybicia. Tak naprawdę jeszcze troszeczkę czasu do zamknięcia tej świecy pozostało i jeżeli tylko cena bitcoina osunie się poniżej i pojawi się tu jakaś większa reakcja podażowa, to moglibyśmy oczekiwać powstania przynajmniej formy korekty. Oczywiście nie mówię tutaj o zmianie trendu i powrocie do wielkich spadków, ale raczej o formie korekty, w wyniku której cena bitcoina mogłaby osunąć się gdzieś w okolice 18 600 dolarów, dlatego że jest to ostatnio pokonany poziom oporu. On wybity został dokładnie 12 grudnia i w dalszym ciągu nie doczekał się jeszcze swojego retestu, więc teoretycznie możemy zakładać, że w średnim horyzoncie czasowym notowania bitcoina będą rosły i wybiją powyżej tych 20 tysięcy dolarów. Natomiast jest jeszcze wariant alternatywny wskazujący, że nim do tego dojdzie, najpierw pojawi się jakaś forma korekty. Oczywiście na ten moment jest to scenariusz czysto hipotetyczny, dlatego że żadnej reakcji podażowej tu nie mamy, więc póki co naprawdę wygląda to dobrze, wygląda to naprawdę optymistycznie i ja nie zdziwiłbym się, gdybyśmy jeszcze przed świętami mieli tak naprawdę barierę 20 tysięcy dolarów pokonaną, więc wygląda to bardzo, bardzo dobrze. My tymczasem idziemy sobie dalej, przechodzimy do notowań Ethereum i mimo że ETH faktycznie jest dość mocno skorelowane z notowaniami Bitcoina, widać to tak naprawdę nawet w ogólnych statystykach. Są serwisy, które mierzą tą korelację pomiędzy Bitcoinem i poszczególnymi altcoinami i Ethereum tutaj wykazuje jedną z większych korelacji właśnie w stosunku do BTC. Natomiast warto zwrócić uwagę, że o ile Bitcoin jest na najwyższych poziomach w historii, wyższych niż był w grudniu 2017 roku, no tak notowania ETH są o wiele, wiele poniżej, dlatego że pod koniec właściwie to w styczniu 2018 roku notowania ETH zaliczyły najwyższy poziom 1440 dolarów, podczas gdy obecnie utrzymują się poniżej 600 dolarów. Warto przy tym zwrócić uwagę, że w ostatnim czasie doszło tutaj, to jest interwał tygodniowy, że w ostatnim czasie doszło tutaj do pokonania technicznego oporu w wysokości 500 dolarów i teoretycznie gdyby notowania ETH były kontynuowane, no to rynek ten mógłby wzrosnąć nawet do 800 dolarów, więc tu ten potencjał do dalszych wzrostów przekracza jeszcze 200 dolarów, więc jest całkiem, całkiem sporo. Tam mamy kolejny techniczny poziom oporu wyznaczony na podstawie wcześniejszych dołków, wierzchołków, więc bardzo, bardzo fajna strefa. Idźmy dalej. Neo. Jeżeli chodzi o notowania Neo, to tu niestety tak wielu powodów do optymizmu nie mamy, dlatego że notowania Neo tutaj mamy z punktu widzenia interwału dziennego osunęły się kilka dni temu ponownie poniżej linii wcześniejszej tendencji wzrostowej. To jest linia, którą obserwujemy, czy właściwie tą tendencję sobie od połowy marca bieżącego roku. Ona była testowana kilkukrotnie jako wsparcie. Po wybiciu doczekaliśmy się jej retestu. Poziom był testowany jako opór, później znowu był testowany jako wsparcie i teraz po raz kolejny jest testowany jako opór. Jeżeli w okolicy tego poziomu pojawiłaby się większa reakcja podażowa, na ten moment jeszcze jej takiej dużej nie ma, natomiast gdyby ona się pojawiła, no to należałoby się przygotować na możliwość spadków notowań NEO gdzieś w okolice 13 dolarów i 55 centów. To jest najbliżej położony istotny poziom wsparcia. Kolejny to jest bariera 9,50, więc te potencjały nie są tutaj wcale małe i tak naprawdę zanegowanie tych spadków mogłoby pojawić się dopiero w momencie, kiedy notowania NEO ponownie wzrosną i ponownie znajdą się powyżej linii tendencji wzrostowej. Gdyby tak się stało, no to jak najbardziej moglibyśmy liczyć na wzrosty do poziomu 21 albo nawet 25-26 dolarów, natomiast póki co nie wygląda to aż tak bardzo optymistycznie, jak chociażby notowania Bitcoina. Idźmy dalej do notowań Linka. Jeżeli chodzi o ten rynek, to tu również mamy linię tendencji wzrostowej, którą obserwujemy od połowy marca, natomiast w tym konkretnym przypadku ta linia tendencji nie została jeszcze wybita. Właściwie ona nigdy jeszcze nie została wybita, a co za tym idzie, nawet jeżeli spadki, które obserwujemy tutaj już tak naprawdę od 25 listopada byłyby kontynuowane, no to notowania Linka mogłyby osunąć się ewentualnie w okolice linii tej tendencji wzrostowej. To jest techniczny poziom wsparcia, który zatrzymywał spadki nie raz i nie dwa, więc tak naprawdę gdyby w jego okolicy ponownie pojawiła się reakcja popytowa, rynek mógłby odbić i tak naprawdę notowania Linka mogłyby osiągnąć czy to wycenę na poziomie mniej więcej 16 dolarów, czy docelowo nawet powyżej 20 dolarów, czyli powyżej szczytów z połowy sierpnia bieżącego roku. Natomiast w horyzoncie takich krótkoterminowym, kilku najbliższych dni, nie wykluczałbym wcale możliwości pogłębienia spadków właśnie gdzieś w okolice bariery 11 dolarów, bo to tam znajduje się linia tendencji wzrostowej. Idźmy dalej do notowań EOS-a. Jeżeli chodzi o EOS-a, to to jest rynek, który on spada. On w ostatnim czasie od 25 listopada dość mocno spadł z poziomu właściwie 3,90 do poziomu 2,85 obecnie, więc nie jest to wcale mały spadek. Natomiast warto tutaj zwrócić uwagę, że EOS od dłuższego czasu porusza się w trendzie horyzontalnym. Ta konsolidacja trwa już od pierwszej połowy kwietnia bieżącego roku. W tym czasie mieliśmy spokojne ruchy boczne, pojawiły się jakieś wzrosty, spadki, tu znowu był wzrost, no i teraz od pewnego czasu obserwujemy spadki. Gdyby ta tendencja była kontynuowana, to tak naprawdę nie można by tu wykluczyć możliwości ponownego przetestowania bariery 2,35, 2 dolary 35 centów. To jest techniczne wsparcie stanowiące dolne ograniczenie tej całej konsolidacji. Warto też zwrócić uwagę, że jest to poziom, który testowany w ostatnim czasie, na przestrzeni ostatnich miesięcy był wielokrotnie i jako opór, i później naprawdę bardzo, bardzo dużo testów jako wsparcie, więc nawet gdyby rynek tam dotarł, to być może znów pojawi się jakaś reakcja popytowa. Natomiast na ten moment jednak bardziej wygląda to, jakby jeszcze te spadki miały być pogłębione jakby z poziomu 2,85, niespełna 2,86, rynek do 2,35 miał się tutaj osunąć, więc jeżeli chodzi o EOS-a, no to tu zbyt wielu powodów do optymizmu na ten moment ja jeszcze nie dostrzegam, ewentualnie w okolicy tego wsparcia mogłoby być ciekawiej, natomiast na ten moment tak ciekawie wcale tutaj nie jest. Idźmy dalej do Tezosa, XTZ, Tezos, którego notowania też poruszają się w trendzie horyzontalnym, tylko tutaj ta konsolidacja trwa o wiele, wiele krócej, bo ją tak naprawdę obserwujemy prawie od początku września, od 3-4 mniej więcej, kiedy notowania Tezosa osunęły się poniżej bariery 2,75. To jest poziom, który w przeszłości stanowił lokalne wsparcie, a teraz był testowany jeden i niedawno drugi raz jako opór. Warto zwrócić uwagę, że dolne ograniczenie tej konsolidacji stanowi poziom, który jako opór był testowany już w grudniu 2019 roku. Chodzi tutaj o barierę dolara i 80 centów, czyli 1,80. I tak naprawdę tu mamy sytuację bardzo podobną jak na tym wykresie przed chwileczką, dlatego że biorąc pod uwagę niedawne odrzucenie górnego ograniczenia konsolidacji, w najbliższym czasie spadki mogłyby być kontynuowane nawet do 1,80. I tu warto zwrócić uwagę, że ta cała konsolidacja, którą obserwujemy, jest swego rodzaju formą korekty po wcześniejszych spadkach, dlatego że konsolidacja z technicznego punktu widzenia jest właśnie formą korekty. I co za tym idzie, statystycznie rynek częściej z konsolidacji wybija w kierunku zgodnym z wcześniejszym impulsem. Tutaj ten wcześniejszy impuls był spadkowy i to wszystko sprawia, że nawet jak rynek spadnie do 1,80, to nie można być pewnym, że tam pojawi się reakcja popytowa. Być może wsparcie to zostanie pokonane, a gdyby tak się stało i gdyby notowania Tezosa osunęły się poniżej 1,80, to należałoby się przygotować na możliwość spadków nawet do 1,10 i to już jest całkiem spory zasięg, szczególnie że w chwili nagrywania tego materiału Tezos wyceniany jest na prawie 1,26 dolara, więc 2,26, przepraszam, więc tutaj ta przestrzeń do ewentualnych spadków byłaby bardzo, bardzo duża, choć w pierwszej kolejności skupiałbym się na 1,80. No i idziemy dalej do NPXS, czyli do notowań Pundi X. To jest rynek, który oczywiście wyznaczył bardzo ciekawy opór, opór w wysokości 0,000240 tak naprawdę, poziom wyznaczany na podstawie wierzchołków z połowy lutego bieżącego roku i później był też testowany od połowy lipca aż do drugiej połowy sierpnia jako opór. W ostatnim czasie rynek ten porusza się jednak w trendzie delikatnie wzrostowym. Jest to coś na wzór takiego równoległego kanału wzrostowego. Bardzo fajna, bardzo klarowna formacja. W tym momencie rynek testuje sobie dolne ograniczenie tej formacji, czyli linię tendencji wzrostowej, natomiast jak dotąd nie pojawiła się tu żadna większa reakcja popytowa. Widzimy, że nawet wzrosty, które pojawiły się 12 i 13 grudnia, trwały zaledwie 2 dni. No i po czym od 3 dni znów obserwujemy spadki. Po raz kolejny rynek testuje tą linię tendencji, więc widać, że reakcje popytowe, presje popytowe na tym rynku nie są wcale bardzo, bardzo duże, skoro rynek nie jest w stanie odbić się od technicznego wsparcia. Gdyby zatem doszło do wybicia poniżej, no to należałoby się przygotować na możliwość spadków albo do poziomu 0,0014150, albo nawet niżej gdzieś w okolice dołków z 7 8 października bieżącego roku. To też jest bardzo ciekawy pułap, on był testowany w przeszłości jako opór, jako wsparcie i tu po raz kolejny był testowany jako wsparcie, więc oczywiście można by oczekiwać wzrostów, ale dopiero w momencie, kiedy w okolicy obecnie testowanego wsparcia pojawi się jakaś większa reakcja popytowa. Na ten moment jej nie ma, na ten moment rynek nie wykazuje żadnych presji popytowych, wręcz przeciwnie, widać, że trzecią sesję sobie spada powoli, bo powoli, ale jednak mimo wszystko utrzymuje się w okolicy technicznego poziomu wsparcia. I na koniec mamy notowania Wavesa. Jeżeli chodzi o Wavesa, to tutaj myślę, że warto zwrócić uwagę na to, jak wygląda obecna sytuacja z punktu widzenia interwału tygodniowego, dlatego że wskutek ostatnich wzrostów, które tak naprawdę obserwujemy już od właściwie końcówki marca bieżącego roku, notowania Wavesa pokonały dwa techniczne opory. Pierwszy to jest bariera 4,05, drugi to jest bariera 7,50 i to wszystko sprawiło, że ten altcoin znalazł się na najwyższym poziomie od tak naprawdę 2018 roku, od początku 2018 roku. W tym tygodniu obserwujemy niewielkie spadki, one nie przekraczają jeszcze 6%, natomiast istotne będzie to, co wydarzy się w okolicy poziomu 7,50, dlatego że jeżeli w najbliższym czasie deprecjacja byłaby tutaj kontynuowana i notowania Wavesa osunęłyby się poniżej poziomu 7,50, to tak naprawdę należałoby się przygotować na możliwość dalszych spadków, nawet właśnie w okolicy 4,05, bo to jest poziom, który w przeszłości był testowany jako opór, mimo że on pokonany został już tak naprawdę w pierwszej połowie listopada bieżącego roku, to w dalszym ciągu nie doczekaliśmy się jeszcze jego retestu, co zgodnie z zachowaniem zasady zmiany biegunów jak najbardziej powinno nastąpić, więc osunięcie poniżej 7,50 otwierałoby drogę do spadku w okolicy 4,05. Natomiast jeżeli w okolicy 7,50 już pojawiłaby się reakcja popytowa, czyli ta korekta spadkowa, którą sobie obserwujemy, byłaby bardzo płytka i zatrzymałaby się już tutaj, no to wtedy można by oczekiwać ewentualnie odbicia i dalszych większych wzrostów, ale tu jak najbardziej byłbym ostrożny i uważniej przyglądałbym się temu, co wydarzy się w okolicy 7,50, dlatego że musimy tutaj zwrócić uwagę na jedną rzecz, że te wzrosty, które obserwujemy tak naprawdę już od dłuższego czasu, mają potężny, potężny zasięg. Tak naprawdę mówimy tutaj o skali wzrostów przekraczającej 2000%, 2080% i w trakcie tych wzrostów nie pojawiła się żadna większa korekta. Ok, ktoś powie, że tutaj przez 3 tygodnie mieliśmy spadki. Tak, mieliśmy przez 3 tygodnie spadki w sierpniu bieżącego roku, natomiast to nie była żadna jakaś ponadprzeciętnie głęboka korekta, tym bardziej, że nawet po tej korekcie, gdybyśmy sobie zmierzyli zasięgi, no to rynek i tak już wzrósł tutaj o 364-365% bez żadnej większej korekty, więc jakieś odreagowanie jak najbardziej mogłoby się tutaj pojawić, ono byłoby zdrowe i nie wskazywałoby od razu na zmianę trendu i powrót do jakichś wielkich spadków, ale po prostu na takie ustabilizowanie się sytuacji. Więc jeżeli chodzi o projekty, które mieliśmy przygotowane dla Was na dzisiaj, to by było na tyle. Jeżeli oczywiście analiza Wam się podobała, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. No i nie zapomnijcie, żeby w komentarzu wskazać nam rynki, które mamy przeanalizować dla Was w przyszłym tygodniu. Ja za dziś bardzo serdecznie dziękuję, żegnam się z Wami, życzę znośnego tygodnia i samych zyskownych transakcji.